Uwaga! Przed stworzeniem G P S-a upewnij się, że nic więcej w mapie nie będzie zmieniane, każda chociażby jedna mniejsza zmiana w kierunku jazdy wymaga zrobienia go nowego. Wchodzimy w grę lokalną, pojedynczą mapę i ją przechodzimy. Następnie zapisujemy powtórkę. Po zapisaniu powtórki wchodzimy w edytor, edytor map, wybieramy naszą mapę. Klikamy ikonkę kliszy, wybieramy w czasie gry i klikamy edytuj. Zaznaczamy myszką teren, w którym wybieramy posiadanie G P S-a. Klikamy biały kwadracik, potem ikonkę plusika, wybieramy kamerę wyścigu. Potem klikamy ikonę rolki z kliszą. Wybieramy naszą powtórkę, którą zapisaliśmy. Następnie klikamy na pasek kamery wyścigu i wybieramy w celownik z naszej powtórki. Wracamy i sprawdzamy. I jak widzimy, G P S działa bardzo dobrze. Jak już skończyliśmy robienie go, musimy zweryfikować mapę na nowo. Po weryfikacji mapę zapisujemy. Mam nadzieję, że poradnik się przyda i polecam się na przyszłość. Pozdrawiam, siemanko.